Niedziela Świętej Trójcy. Pan Jezus rozmawia z Nikodemem. Jest to dziwne spotkanie. Nikodem to przecież wykształcony faryzeusz, znający pisma, znający prawo. Przychodzi w nocy do Pana Jezusa. Widzi w nim także uczonego rabbiego, mistrza. Chce dopytać o parę spraw. Przeżywa swoisty dylemat. Chce jak najlepiej zachować prawo, podobać się Panu Bogu. Jest dobrym człowiekiem. Szuka prawdy. Dlatego nauczanie Pana Jezusa go tak bardzo męczy. Nikodem dziwi się, że trzeba się powtórnie narodzić w tym wieku. Gdzie jest klucz do zrozumienia nauczania Pana Jezusa? Zastanawiamy się dzisiaj, dlaczego w Niedzielę Świętej Trójcy, tajemnica Trójcy Przenajświętszej, jednego Boga w trzech osobach, w tę niedzielę czytamy Ewangelię o spotkaniu z Nikodemem. Pan Jezus pokazuje, że chodzi o coś więcej niż tylko o zachowanie prawa, o coś więcej niż obrzędy, bo chrześcijaństwo to jest relacja. Rozważaliśmy od Wielkiej Nocy tajemnicę Kościoła dynamicznego, rozwijającego się, pełnego Ducha Świętego. Widzieliśmy, że ta wspólnota jest piękna. Kiedy pierwsi chrześcijanie dzielili się tym, co mają, byli wrażliwi na potrzeby innych, a skuteczność nauczania chociażby świętego Piotra była tak ogromna, że pięć tysięcy mężczyzn nawracało się i przyjmowało chrzest po jednym kazaniu. Tajemnica Kościoła żywego, pełnego Ducha Świętego. I teraz ta Ewangelia pokazuje nam również doskonałą wspólnotę. Wspólnotę Trójcy Świętej jako wzór dla każdej wspólnoty, ideał wspólnoty, piękną relację Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jest to wspólnota przyjmująca, wspólnota otwarta.
I o to chodziło Panu Jezusowi, aby Nikodem przyszedł, aby zdecydował się na relację, żeby przeżył spotkanie, żeby otworzył też swoje serce, wylał swojego ducha przed Bogiem, bo szuka prawdy. I Pan Jezus go takiego przyjmuje. On, Syn Boży, razem z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym przyjmują Nikodema, przyjmują każdego z nas. Myślę, że warto wracać także do innych przedstawień Trójcy Świętej. Bardzo lubię ikonę Andrzeja Rublowa, przedstawiającą spotkanie Abrahama z Bogiem, który objawia się jako trzech aniołów. Andrzej Rublow przedstawia Trójcę Świętą w ten sposób, że za postacią anioła jest miasto Jeruzalem i ten anioł w związku z tym symbolizuje Boga Ojca. Anioł, który, za którym jest krzew winny, to Syn Boży i anioł, za którym jest skała, to oczywiście Duch Święty. Ikonę tak Andrzej Rublow namalował, że linie perspektywy zbiegają się nie w głębi obrazu, ale w sercu patrzącego. Wspólnota Trójcy jest otwarta i każdy z nas jest do tej wspólnoty zaproszony. Te osoby skupione są na centrum ołtarza, gdzie jest ofiara baranka, źródło, szczyt, piękno miłości trzech osób boskich. Wspólnota, która także pokazuje misję, bo wskazanie dłoni aniołów na centrum także zobowiązuje nas do zaczerpnięcia u źródła, aby iść dalej, aby iść do świata. Wspólnota, żywa wspólnota Kościoła, którą, która, której relacje są, są piękne, ona jest misyjna, napełniona Duchem Świętym, umocniona Słowem Bożym, umocniona pokarmem niebieskim, Eucharystią. Ta wspólnota jest misyjna, wychodzi i na wzór Trójcy Świętej jest otwarta i przyjmująca. Taką wspólnotą żywą, otwartą stawajmy się każdego dnia.